Specjalistyczne podkarmiaczki. Jakby ktoś chciał kupić ode mnie, to sprzedaję po 55 zł.
W okresie wakacyjnym zacząłem przeglądać internet w celu poszukiwania artykułów dotyczących nowych metod oraz standardów wychowu matek pszczelich. W tym czasie mój kolega przesłał mi link do artykułu dotyczącego leczenia warrozy przy pomocy chlorku litu. Bardzo szybko ten temat mnie zainteresował, ponieważ nie jestem wcale zwolennikiem stosowania jakiejś ciężkiej chemii przy leczeniu warrozy i chciałem spróbować czegoś bardziej ekologicznego. Okazało się, że chlorek litu w ogóle nie wchodzi w skład wosku, nie wchodzi w skład miodu. Przebadano też niestety, że zastosowanie chlorku litu powoduje osypywanie się pszczół w ilości około 8-9%. Bardzo szybko w firmie Warchem kupiłem chlorek litu bezwodny. No i zabrałem się za obliczenia. Z artykułu wynika, że potrzebujemy 25 mikromoli chlorku litu na jedną rodzinę, czyli 0,025 gramu mola, masa molowa chlorku litu, obliczenia i wychodzi, że na jedną rodzinę potrzebujemy 1,05 grama chlorku litu bezwodnego. Czyli na 1 litr syropu na jedną rodzinę dajemy nieco więcej niż 1 gram. Zacząłem przygotowywać oczywiście roztwór, dodawać go do syropu 1 do 1, w którym to syropem były podkarmiane rodziny na początku lipca, były podkarmiane rodziny rozwojowo. Tak, chlorek litu rodziny dostały na początku lipca, na początku sierpnia i na początku października. W międzyczasie zacząłem też te rodziny bardzo dokładnie przeglądać. Nie zauważyłem żadnej utraty pszczół. Żadna rodzina, która dostała chlorek litu, nie wykazywała jakiegoś większego osypu pszczół. Obserwacje były robione kilka dni po zastosowaniu roztworu. Też nie byłem w stanie sprawdzić zawartości chlorku litu w produktach pszczelich. Zrobię to w następnym roku. Przejrzałem naprawdę bardzo szczegółowo rodziny. Później w celach testowych rodziny dostały różne akarycydy, a także kwas mrówkowy. Osyp w tych rodzinach był na poziomie do 10 sztuk warrozy. W porównaniu z innymi rodzinami, które były leczone klasycznie, osypy były na początku w ilościach 100, 200, później przy kolejnych leczeniach 50, a przy ostatnim leczeniu 2-3 sztuk warrozy.